Mercedes G L. Słuchajcie, e, będziemy robić regenerację tych lamp. No i tutaj prawa z lamp jest dosyć mocno zniszczona, bo o ile te rysy z tego klosza szłoby usunąć, no to jeszcze ten klosz jest pęknięty, także jest klosz uszkodzony. Lampa też nie ma uchwytów. Tutaj też jest uszkodzony uchwyt. Słabo świecą, także regeneracja jest konieczna, typu, że wymieniamy lustro so-, soczewki i dodatkowo będziemy tutaj montować listwę L E D do jazdy dziennej. Witaj, no ciąg dal-, dalszy prac, tutaj już w bardziej cywilizowanych warunkach. Słuchaj, mam już, e, wyjęte lustra z, z, z Twoich lamp do Mercedesa. Tak to sobie wygląda i to jest przyczyna słabego światła. Tu trzeba pamiętać o tym, że zobacz, dół jest przesłonięty i wszystko, co się odbija, co jest odbite, no to jest odbite tym, tą górną częścią tego lustra. Paradoksalnie ono jest, zobacz, najbardziej zniszczone. Stąd słaba jakość światła zawsze. Mam tu przygotowane takie lustra zregenerowane, więc zobacz, wymieniamy lustro na zregenerowane, gdzie jest napylona nowa warstwa aluminium. To nie jest żadna farba, mm, to nie jest wyklejone czymś, to jest w technologii metalizacji próżniowej napylona nowa warstwa, e, aluminium. Nie żaden chrom, tylko cieniutka wa-, warstwa aluminium, a różnica jest kolosalna, no bo aluminium poza srebrem odbija najwięcej światła, chrom ponad dwadzieścia procent mniej. Także wymieniamy, a jeżeli chcecie <clears throat> samemu sobie wymienić takie lustro soczewki, to same takie elementy możecie sobie zamówić na stronie w w w kropka autolampy kropka com kropka p l autolampy kropka com kropka p l i tam zamówicie lustro, mamy przygotowane, zregenerowane do każdego modelu samochodu. E, znajdziecie takie lustro, jeżeli nie możecie znaleźć, wysyłajcie zapytania, bo na pewno mamy.
Co do tej prawej lampy, co uszkodzona, no to oprócz tego, że klosz uszkodzony, to jeszcze budowa jest popękana, między innymi tutaj też od góry, od dołu. I widać, jak woda się lała po prostu od góry, tu wszędzie woda stała. Zalany silniczek, on jest też tutaj cały pordzewiały i skruszały. Tak naprawdę się wszystko rozlatuje tutaj. Także zalecam wymianę tutaj tego elementu. Tutaj mechanizm skrętu, jest czujnik, który też jest zniszczony przez wodę. Także prawdopodobnie ta lampa się nie skręcała albo nie działała prawidłowo. No to kolejny dzień prac przy, przy Twoich lampach do Mercedesa. E, więc soczewki już mamy zregenerowane, już świecą jak nowe. Teraz chciałem pokazać e, coś, na czym Ci zależało, żeby oszczędzać tą technologię Xenon w ciągu dnia. Mianowicie światła do jazdy dziennej, co pozwoli używać światła mijania, czyli tej technologii Xenon tylko wtedy, kiedy jest to potrzebne, czyli po zmroku, a w dzień mamy zamontowane światło do jazdy dziennej z taką ciekawą animacją, z, z powitaniem, one później przygasa i rozświetla się. Tak fajnie, płynnie jest to zrobione. Oczywiście będzie też z funkcją kierunkowskazu, to jeszcze trzeba uzbroić w ten moduł. W momencie włączenia kierunkowskazu to białe światło zgaśnie i będziemy mieli pomarańczowy kierunkowskaz z tego modułu jeszcze. Dobra, tutaj testujemy drugą lampę. Tak przed końcowym złożeniem. I tutaj również mamy zregenerowaną soczewkę, dzięki temu lampa będzie świeciła jak nowa. E, będą nowe klosze, wyczyszczone całe wnętrze. Dodatkowo to, co teraz testujemy, no to światło do jazdy dziennej zamontowane tutaj u dołu lampy. No i to, co jeszcze chcę pokazać, bo to, co nie każde auto ma, a tutaj będzie. Zobacz, po włączeniu kierunkowskazu białe światło gaśnie, a zapala się pomarańczowy kierunkowskaz. I to jeszcze sekwencyjnie poszczególne ledy się zapalają jeden po drugim, co daje efekt takiego przepływania tego światła. No, efekt końcowy Nowy klosz, zregenerowana soczewa, listwa L E D. Tak to sobie wygląda po złożeniu. No, efekt końcowy. Nowy klosz, zregenerowana soczewa, listwa L E D. Tak to sobie wygląda po złożeniu.